Kiedy najbardziej chce nam się kawy? No wtedy, kiedy dzień chyli się ku końcowi. Nagle bardzo szybko, zwłaszcza jesienią i zimą, robi się ciemno i my marzymy o czymś słodkim i o kawie, bo nie możemy się po prostu dźwignąć. Wydaje nam się, że dzień się skończył, a to nieprawda. I wtedy właśnie kawka by nam się przydała. I taka kawka w ogóle nie zaszkodzi, zwłaszcza jeśli jeszcze mamy takie piękne, bezglutenowe brownie. A kawkę, popatrzcie, na jakiej maszynie można sobie zaparzyć. Nie jest to, wiecie, taki typowy czarny klocek, tylko nawiązuje do takich, wiecie, z tradycjami fajnych, klasycznych ekspresów. Co to wchodzimy do kawiarni i mówimy, o, o, tu będzie dobra kawa. I zobaczcie, jaki fajny patent. Tu mamy aż trzydzieści możliwości ustawienia zmielenia kawy, trzydzieści możliwości ustawienia młynka. Po prostu się chwyta za tą górną czaszę, czyli za zbiornik na kawę i przekręca. Teraz tu jest taki wspaniały, cudowny system mielenia. Podstawiam tą kolbę z sitkiem, o tutaj pod ten uchwyt. O, robię tak, w ten sposób. Trzeba dotknąć kolby i delikatnie uchylić ją w dół. I decydujecie o tym, ile tej kawy chcecie. Ja akurat użyłam sitka na sześćdziesiąt mililitrów. Mam jeszcze takie na trzydzieści, czyli mniej kawy, pojedyncze espresso, lekka kawa. I mielę sobie dalej. Boże, jak pięknie. No to fajne jest, że to po prostu tak fajnie pracuje jak kiedyś. Sporo tej kawy i teraz co należy zrobić? No jak to co? Delikatnie ją docisnąć. Zobaczcie, odkładam ten ubijak tutaj, bo on ma tutaj swoje takie fajne miejsce. Umieśćmy sobie tę kolbę pod spodem. Otóż celujemy mniej więcej tak, widzicie? I przekręcamy, aż poczujemy lekki opór, bo ten opór lekki poczujemy. I teraz co my możemy? Możemy sobie tutaj zaparzyć dwie kawy, czyli każda będzie miała mniej więcej po trzydzieści mililitrów, mamy dwie dysze wypływowe. Albo pod te dwie dysze podstawimy sobie jedną filiżankę i wtedy będziemy mieli sześćdziesiąt mililitrów takiej mocnej kawy. Ja podstawiłam dwie szklanki. Jakie mam jeszcze możliwości i opcje? Ten przycisk, jedna kawa i ten przycisk, kawa, do której wlewamy tyle wody, ile chcemy, czyli play i stop. My decydujemy o tym, kiedy tą wodę zatrzymać. I tu mamy bardzo duży zbiornik na wodę, nie musimy się martwić, dwa przecinek osiem litra wody. I teraz technologia. Ta maszyna wykorzystuje opatentowany system trzydrożny tak zwany, na który składają się trzy elementy. Pierwszy element to jest technologia, która zapewnia szybkie i stałe podgrzewanie wody.
Drugi element to jest regulator, który stabilizuje temperaturę wody i podgrzewa jej tylko tyle, ile będzie potrzebne do zaparzenia kawy. A trzeci element to jest wstępne zaparzanie, czyli tak zwana preinfuzja, czyli wstępne wypuszczenie gorącej wody do kawy po to, żeby wydobyć jej smak i aromat i przygotować dopiero na parzenie właściwe. Przycisnę sobie ten przycisk i niech się dzieje. Cichutka. No tak, bo już zmielona jest, to teraz jest tylko podgrzewanie dokładnie tej ilości wody, jaka jest potrzebna w tej chwili, żeby zaparzyć dwie kawy, czyli każda po trzydzieści mililitrów. Gotowe. Popatrzcie tutaj na tą pianeczkę, która się tu wytworzyła. O proszę, jedna kawa na deseczkę i druga kawa na deseczkę. Jest taka fajna krema, się na to mówi, nie? I teraz ja sobie spienię mleko. A to znaczy, że potrzebuję sobie nalać zimnego mleka i takie tutaj mam, zimne, fajne, do tego dzbanuszka. O, dokładnie tak mniej więcej tyle. O, ja to mam oko, jest idealnie pod dzióbek. I teraz, o, podstawimy pod dyszę. Ok, zanurzamy delikatnie dyszę w mleku, delikatnie i przekręcamy. I teraz, o, o. I tak zawsze, wiecie, kiedyś jak tej kawy się zaparzało, to wszyscy stali tak mówili, jest jeszcze piana, jest jeszcze piana do mleka, ale nie, nie, nie wyjmuj tak z tego dzbanka, bo ja jeszcze chcę tą pianę. Jeszcze sobie możemy przez tą piankę delikatnie mleczka dolać, żeby ta pianka tak o, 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 właśnie tak, ze szklaneczek troszeczkę, wiecie, weszła. O, patrzcie, patrzcie, jaka sztywna, fajna. Fajna zabawa, tak jak w Japonii z parzeniem zielonej herbaty, tak tutaj możemy się bawić w ceremonię parzenia kawy. No i tak fajnie, bo człowiek tak krok po kroku zrobił ją sam jak barista. Ja to lubię takie rzeczy.